Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie opowiem, jak wygląda praca na Windowsie 7 w 2023 roku. Czy nadal można korzystać z tego systemu operacyjnego? Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. W filmie tym nie będę rozważał powodów, dla którego ktoś miałby korzystać z Windowsa 7 w 2023 roku. Być może na taki temat nagram film w przyszłości na moim kanale. Na pewno planuję serię filmów o Windowsie 7, moim okiem porównanie go z Windowsem 10, jak go zainstalować i skonfigurować na nowszym sprzęcie i tak naprawdę jak na dzisiejsze czasy go zabezpieczyć. Także takie filmy planuję. A teraz przechodząc do dzisiejszego tematu, to Windows 7 został wydany 22 października 2009 roku, także 14 już lat mija, a 14 stycznia 2020 roku zakończył się przewidywany czas wsparcia technicznego dla tego systemu. System ten można nadal normalnie używać. Tak naprawdę działa większość przeglądarek internetowych. Tutaj mam zainstalowane Google Chrome. Także wszystkie jej funkcjonalności przeglądarki działają jak najbardziej. Wyskakiwał tu taki irytujący pasek, że korzystać z niewspieranego już systemu operacyjnego, ale dało się to wyłączyć. To również pokażę w moich przyszłych filmach. A jeśli chodzi o same systemy Windows i Windows 7, to jak możemy zauważyć na tej statystyce, nadal korzysta z niego na całym świecie 3,5% ludzi. Z Windowsa 11 już 23, ponad 23% i z Windowsa 10 prawie 72%. Także tak to wygląda statystycznie, ale wiem, że Windows 7 ma szerokie grono sympatyków i są ku temu powody, ale jak wspominałem o tym w jakimś moim przyszłym filmie. I tak naprawdę z Windowsem 7 nie ma problemu z zainstalowaniem go na nowszym sprzęcie, nawet z 2021 roku. Jeśli chodzi o komputery stacjonarne, właśnie są płyty główne jeszcze takie dosyć nowe, które w pełni wspierają Windowsa 7 i to jest bardzo fajna rzecz. Jeśli chodzi o programy, to Wszystkie programy, z jakich ja korzystam, działają mi one na Windowsie 7. Także program do obróbki wideo, przeglądarka. Ale jeszcze mówiąc o Windowsie 7, to chcę powiedzieć, że używanie go w 2023 nie jest dla wszystkich. Nie jest to system dla wszystkich, bo uogólniając, trzeba kombinować. Trzeba mieć troszkę się na tym znać lub chcieć znać, mieć taką żyłkę rozwiązywania problemów, bo jak wiadomo, nie jest wspierany i wiele rzeczy da się na nim zrobić, ale trzeba tak zwanie kombinować. Na przykład ja mam go tutaj właśnie zainstalowanego na takiej dosyć nowej platformie. Nie najnowszej wiadomo, ale na podstawce AM4 z procesorem Ryzen 3. Ale wiadomo, na tą podstawkę można zamontować znacznie mocniejszy procesor. RAM DDR4. Tutaj nie ma żadnych problemów z obsługą, kartę graficzną. Mam tutaj GeForce RTX 3060 Ti. Właśnie a propos kart graficznych, seria 3000 jest ostatnią wspieraną, jeśli chodzi o karty Nvidia i wszystkie niższe z Windowsem 7. Także tu nie będzie problemu. Mam tu dysk NVMe, także nie ma z tym problemu. Sprzęt jest nowy, a Windows i sterowniki wszystkie są zainstalowane, w pełni działają. Nie ma żadnych problemów z kompatybilnością. Wszystko w 100% działa, ale troszkę musiałem się z tym nakombinować, żeby to działało, ale o tym będzie przyszły odcinek, właśnie jak zainstalować Windows na takim nowszym sprzęcie, bo już od samego procesu instalacji są problemy, bo normalnie instalacji przeprowadzić się nie da. Jeśli jeszcze chodzi o inne po prostu programy, to działa na przykład AutoCAD 2021, choć oficjalnie nie jest wspierany. Oficjalne wsparcie dla AutoCADa przykładowo jest do wersji 2020, 2021 działa. Z wyższych nie sprawdzałem, może zadziałają, może coś się przykombinuje i zadziałają, tak jak mówiłem. W tym Windowsie na aktualny czas trzeba z różnymi programami kombinować, żeby zaczęły one działać, więc nie jest to system dla wszystkich. Działa również SketchUp do wersji 2020 i chyba 2021 nie ma wsparcia, ale działa. Nowsze nie wiem, działa Spotify. Jakiś czas temu jeszcze działał Steam. Także jeśli chodzi o gry, jakie zadziałają, działa Minecraft, CSGO, działa Microsoft Office w wersji 2010, nowsze nie są wspierane. OpenOffice działa, nawet najnowszy.
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, większość antywirusów już nie chce działać, ale są jeszcze działające, na przykład antywirus ESET, także również wyświetla komunikat, że masz przestarzały system, ale system ochrony antywirusowej w pełni jeszcze działa, także możemy ten system dobrze zabezpieczyć i korzystać z niego bezpiecznie i bez obaw. Także podsumowując, odpowiadając na pytanie, oczywiście trzeba dostosować to do swoich potrzeb, tą odpowiedź, po prostu przemyśleć, jakie programy chcemy, z jakich programów chcemy korzystać, to jest główny problem. Jest również problem z kompatybilnością sprzętową. To są problemy, ale to ktoś nie może mówić, że właśnie chciał siódemkę, a nie jest wspierana. No to może być problem. Po prostu chcąc siódemkę w 2023 trzeba wszystko mieć dobrze zaplanowane, przeczytane specyfikacje, po prostu czy na danej platformie i z całym naszym sprzętem i sprzętową stroną, jak i oprogramowaniową, czy wszystko nam, co chcemy, zadziała. Jeśli tak, to bez najmniejszych problemów i z pełną radością możemy korzystać z Windowsa 7 w 2023 roku. Nie ma żadnych przeszkód. Wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy działają. Aktualnie sam się przesiadłem, bo jak wspomniałem, wszystko, co potrzebuję, tutaj mam. Korzystam już jakiś czas i jak dla mnie nie znalazłem nic, czego by mi brakowało, a mam za to bardzo responsywny system, szybki, niesamowicie szybki można powiedzieć, w tej konfiguracji, która nie jest jakąś topową jak na dzisiejsze czasy, ale nie sądzę, żeby tu, wiadomo, jakiś lepszy procesor poprawi czas renderowania jakichś operacji, ale jakieś proste operacje naprawdę jest tu taka responsywność, o jakiej no nie ma mowy na żadnym nowszym systemie operacyjnym. Ale o powodach, dla którego można się przesiąść na Windowsa 7 w innym filmie. Także to już by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo było dla Ciebie ciekawe, daj łapkę w górę, napisz komentarz, co Ty myślisz o Windowsie 7, kiedy się przesiadłeś na nowszy system, jak go wspominasz, czy może nadal korzystasz. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału i do oglądania innych filmów na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.